Dzień dobry. W tych niecodziennych okolicznościach witamy Państwa w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym w Koszalinie. Z okazji Dni Miasta Koszalina zapraszamy na wirtualny spacer po wybranych teatralnych zakamarkach. W tym krótkim filmie pokażemy miejsca dostępne widzom oraz te, których na co dzień nie pokazujemy. Swój spacer rozpoczynamy od wejścia głównego teatru i krótkiej historii naszego budynku. Budynek powstał w 1906 roku jako dom wyznania ewangelickiego. Później znajdował się tutaj urząd repatriacyjny dla Niemców wysiedlonych z Prus Wschodnich, a następnie szpital gruźliczy. Chociaż teatr powstał w 1953 roku, swoją obecną siedzibę otrzymał dopiero 5 lat później. Od początku istnienia wypełnialiśmy misję promocji i upowszechniania kultury w miejscowościach, w których nie ma zawodowej sceny teatralnej. Te tradycje i misje kontynuujemy do dziś. W 2019 roku zagraliśmy 132 spektakle poza siedzibą teatru, a zobaczyło nas aż 28 tysięcy widzów. W 2019 roku odbyły się w BtD aż 383 wydarzenia artystyczne przy udziale ponad 80 tysięcy widzów. Dzięki temu jesteśmy jednym z najaktywniejszych teatrów w Polsce. Ruszamy w drogę. Przejście służbowe prowadzi widzów nie tylko na scenę na zapleczu. Pracownicy teatru mogą się nim dostać do całej części administracyjnej. Bo teatr to nie tylko scena, widownia i foyer. Teatr to także dział obsługi widza, dział promocji i administracja. Na końcu korytarza jest kolejny korytarz. Poruszamy się tutaj jak w labiryncie. W drodze na scenę na zapleczu mijamy pracownię plastyczną.
Mogliście jej Państwo nie zauważyć, bo zazwyczaj jest zamknięta. To tutaj nasza pani plastyk i scenograf Beata Jasionek z surowych materiałów tworzy nowe scenografie do naszych spektakli. Kraina śpiochów, wirus, świrus i cała reszta, przyszedł mężczyzna do kobiety, związek otwarty, czy spektakl muzyczny Piosenka jest dobra na wszystko. Schodami udajemy się na pierwsze piętro. Widzowie spektakli granych na scenie na zapleczu znają już to miejsce. Za szklanymi drzwiami znajdują się garderoby. Aktorzy przygotowują się w nich do roli, odpoczywają po próbach, zmieniają kostiumy. Spędzają w nich mnóstwo czasu i traktują te miejsca jak drugie domy. Scena na zapleczu mieści 120 widzów. Znajduje się z tyłu dużej sceny. Gramy tutaj spektakle mało obsadowe, choć zdarzają się wyjątki. W tym miejscu aktorzy i widzowie nawiązują ze sobą bliski kontakt. Kulisy. To miejsce niewidoczne z widowni. Tutaj aktorzy przygotowują się do wejścia na scenę, a pracownicy techniczni czekają na zmianę dekoracji. W czasie grania spektaklu obowiązuje tutaj całkowita cisza. To bardzo ważne miejsce, centrum dowodzenia spektaklem. To tutaj inspicjentki Hanna Student i Izabela Rogowska kierują spektaklem, łącząc się z aktorami, garderobianymi, działem technicznym, akustykami i realizatorami świateł oraz obsługą widowni. Po otrzymaniu hasła pełnej gotowości inspicjent daje znak do rozpoczęcia spektaklu, a później czuwa nad jego prawidłowym przebiegiem.
Jesteśmy na dużej scenie z widownią na 356 miejsc. W tym niepowtarzalnym miejscu za każdym razem zabieramy widza w niepowtarzalną podróż ze sztuką. Nas, ludzi teatru, nic nie cieszy bardziej niż pełna widownia. Dlatego nic nas bardziej nie zasmuca niż brak możliwości grania dla Państwa. Z niecierpliwością czekamy na nowy sezon, który planujemy rozpocząć bardzo intensywnie. Na tym kończymy naszą podróż. Pokazaliśmy Państwu tylko niewielki wycinek naszej teatralnej rzeczywistości, ale mamy nadzieję na kolejne spotkania. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.btd.koszalin.pl.